Dzień dobry, Kuba Dobroszek, My Company Polska. Moim gościem jest pan Paweł Poszytek, dyrektor generalny Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji.
Dzień dobry.
Zaczniemy może od razu tak bardzo na kontrze, bo brał pan udział w panelu poświęconemu dezinformacji między innymi. I jak to się dzieje, że tyle się teraz mówi o tych wszystkich fake newsach i właśnie dezinformacji, a wiele ludzi nadal w taki sposób bardzo nieostrożny podchodzi do konsumpcji mediów?
No teraz dużo mówimy o tym w kontekście wojny na Ukrainie, bo wiemy, jak ta dezinformacja działa w rosyjskich mediach, ale oczywiście problem jest starszy, tak? No, pojawił się wtedy, kiedy zapanowały tak naprawdę media społecznościowe, kiedy mamy do czynienia z technologią. A gdybyśmy się chcieli cofnąć jeszcze dalej, to są takie dość poważne teorie językoznawcze, które mówią, że w ogóle mowa ludzka się wykształciła nie dlatego, żeby współpracować ze sobą i tam wspólnie obmyśleć plan, jak zapolować i zdobyć jedzenie, tylko po to, żeby oczernić czy coś powiedzieć złego na jakby współplemieńca.
Mhm.
Są dość poważne jakby teorie, czyli no gdzieś to siedzi w nas w naturze ludzkiej od samego początku, żeby produkować fake newsy czy opowiadać o pobratymcach nieprawdę. Tutaj do tego jeszcze no, jesteśmy w takiej sytuacji, że wiadomo, też podbijane są te emocje wszystkie negatywne i no, wszyscy to powtarzają, że wiadomo, te prawdziwe informacje nie mają takiej siły przebicia, bo są mniej ciekawe.
Mhm. No tak.
Więc tak, no dużo to się teraz o tym mówi, ale i dobrze, dlatego że o tym, jak oddzielać ziarna od plew, jak sobie radzić w tym takim dużym natłoku informacyjnym.
Mhm.
No, znamy ten problem, bo w edukacji próbujemy rozwijać i to jest wpisywane w podstawy programowe również u nas w Polsce. Mówi się dużo o właśnie tych kompetencjach przyszłości, tak jak na przykład właśnie krytyczne czy kreatywne myślenie, żeby sobie poradzić z tym wszystkim.
Mhm.
I o tym już mówimy od jakiegoś czasu. Natomiast chyba gdzieś tam nam umknęło to, że jednak ten postęp technologiczny i ten rozwój cywilizacyjny jest tak szybki i jakby ta nadprodukcja tych treści, kontentu w różnych sferach, bo nie tylko w tej sferze informacyjnej, ale także i jest nadprodukcja artykułów naukowych, jest nadprodukcja kontentu muzycznego.
Mhm.
To akurat podaję te dwa przykłady, bo tu jakby bezpośrednio dotyczy mojego jakby zaangażowania też zawodowego.
Tak.
Jest tak ogromna, że musimy trochę radykalniej podejść i przemyśleć, jak z tym po prostu walczyć. Czyli przykładowo na poziomie edukacyjnym, mimo że my w podstawie programowej mamy różne mechanizmy, które mają rozwijać wśród młodych ludzi tą kompetencję krytycznego myślenia, to chyba jednak czas jest zacząć myśleć o jakichś bardziej radykalnych rozwiązaniach, bo rzeczywistość, że tak powiem, no, ucieka do przodu.
Mhm. Tak jest. Dla mnie takim Słowami dwoma w zasadzie kluczami jest ten postęp technologiczny, o którym pan powiedział, bo też w opisie tego panelu, w którym pan brał udział, pada takie hasło postprawda. Ja jestem jednym z tych nieszczęśników, którzy kończyli studia dziennikarskie 10 lat temu i tam postprawda na takich zajęciach z teorii narracji to było hasło, które bardzo często padało, ale w takim kontekście bardzo historycznym, że to jest coś, co było kiedyś, o tym się warto uczyć i wyciągać wnioski na przyszłość. A teraz postprawda staje się faktem. I tak się zastanawiam, czy paradoksalnie w dobie tego postępu technologicznego i dostępu do wszelakich mediów, czy nie jest nam po prostu trudniej?
Tak, to znaczy jakby cały czas mamy do czynienia z tą samą rzeczą, że negocjujemy prawdę, tak?
Mhm.
To znaczy, kiedy oglądamy różnego rodzaju media, no teraz rzeczywiście mamy media społecznościowe, które z tą większą siłą jakby oddziałują. Kiedyś powiedzmy to było tylko radio czy telewizja, ale jakby zawsze było tak, że ścierały się pewne poglądy, ucierała się pewna prawda, tak? Znaczy ona no, nie do końca była tą jakby czystą prawdą, tylko w pewnym dyskursie i w zależności od tego, kto lepiej manipulował argumentami, negocjowaliśmy, ucieraliśmy tą prawdę.
Mhm.
Teraz dzieje się tak samo, tylko są inne narzędzia. One są jakby silniejsze, bardziej niebezpieczne. W związku z powyższym, no właśnie trzeba w sposób silniejszy jakby reagować, czy znaleźć jakieś antidotum.
Mhm.
Natomiast no tak, no żyjemy w świecie takim no, postprawdy, tak, ale to już wcześniej nam to, że tak powiem, postmodernizm bardzo dobrze, że tak powiem, uświadomił, że żyjemy w świecie, w którym rzeczy, które nam się wydają obiektywne, rzeczywiście tak naprawdę zostały utarte w pewnej interakcji, w pewnym dialogu, ale to nie oznacza, że z natury rzeczy one są obiektywne.
No tak. <laughs> Mhm. No tak. Też jeszcze żyjemy w takich czasach, że nie tyle sami jesteśmy odbiorcami tych informacji, ale je tworzymy. Wystarczy patrzeć o tym, co się dzieje na Twitterze tam. W zasadzie każdy, kto poda jakąś dalszą informację, już się czuje wręcz nawet jako dziennikarz, bo ja tutaj coś napisałem, to się ukazało w medium społecznościowym, jakim jest Twitter, obserwuje mnie tam, nie wiem, 1200, 2000 osób i...
No właśnie, to jest ciekawy wątek, dlatego że ja pamiętam kilkanaście lat temu, czy już nawet trochę więcej, czy może 20 parę lat temu, kiedy <clears throat> mówiło się, że nowoczesne technologie spowodują rozwój demokracji, bo każdy właśnie, bo będziemy mieli do czynienia z tą większą partycypacją.
Mhm.
Każdy będzie miał prawo głosu, każdy będzie mógł się wypowiedzieć, te głosy będą słyszalne, tak? I tak mówiono o nowoczesnych technologiach jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu. A teraz, kiedy one są powszechne i nas otaczają, to tak naprawdę Obserwujemy zupełnie odwrotny efekt, więc no jest to problem.
Odwrotnie, tak. No wystarczy patrzeć, co się dzieje z big techami, na przykład w kontekście tego, co było przy okazji wyborów w Stanach Zjednoczonych, czy teraz przy okazji wyborów w Polsce te 3 lata temu, że media społecznościowe nie tyle dostarczają informacji, ale po prostu kreują gdzieś tam światopogląd odbiorców. Nie wiem, czy pan oglądał serial House of Cards. Tam jest to doskonale pokazane, jak jeden z kandydatów po prostu najmuje osobę, która jest odpowiedzialna tylko i wyłącznie za zarządzanie wyszukiwarką internetową, żeby tak podsuwała hasła potencjalnemu odbiorcy, żeby później był namówiony do głosowania tego kandydata.
Ludzie, jednostka ludzka, no, ma w sobie pewną dozę kreatywności, tak? Mamy te narzędzia, więc kreujemy różne rzeczy, również kreujemy prawdę, tak? Która niekoniecznie musi być prawdą, więc no, to jest broń obosieczna i rzeczywiście trzeba jakby, no, tak jak kiedyś nóż, tak?
Mhm.
Czy nie wiem, czy energia atomowa, tak? Może służyć do różnych rzeczy, więc tutaj jakby problem jest ten sam, natomiast jakby zupełnie nowe wyzwanie.
Mhm. To tak na zakończenie, co by pan poradził takiemu odbiorcy mediów w Polsce przy okazji konsumpcji? Na co warto zwracać uwagę? Na co trzeba być wyczulonym?
Tak, no eksperci zwracają uwagę na to, żeby sprawdzać źródło, tak, żeby zobaczyć, czy źródło jest wiarygodne, żeby jakby też pewien kontekst jakby sprawdzić. No to są jakby oczywiste tutaj porady.
Mhm.
Natomiast tu z punktu widzenia instytucji, którą ja reprezentuję, która jest operatorem programu Erasmus+, ten program się jakby bardzo dobrze wpisuje nie tylko w tą edukację taką formalną, bo to nie tylko jest wymiana studentów, ale to jest również program, który <clears throat> promuje edukację pozaformalną, promuje spotkania różnych ludzi, nie tylko młodych ludzi, ale też i osób starszych na różnych dedykowanych portalach edukacyjnych, ale też w ramach jakby fizycznych spotkań, wymiany międzynarodowej.
Mhm.
To jest dobra metoda, właśnie takie kontakty międzynarodowe ze swoimi rówieśnikami, czy młodszymi, czy starszymi, praca nad wspólnymi projektami, czasami też online, po to, żeby jakby spojrzeć na pewne problemy z innego punktu widzenia, zrozumieć pewne rzeczy też z punktu widzenia innych kultur.
Mhm. Tak.
Dla mnie jako językoznawcy też to jest ważne, jakby w nowym świetle, jakby ja też widzę tutaj rolę języków obcych. Jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu robiliśmy wszystko, żeby promować edukację językową. Teraz właśnie młodzi ludzie i też ci trochę starsi operują językami, bo jesteśmy jakby, to jest też język internetu, język angielski, więc jesteśmy w tym zanurzeni.
Mhm. No tak.
To już nie jest taki problem, te kompetencje językowe Polaków nie są już takie słabe. Natomiast języki są ważne z tego punktu widzenia, że pamiętajmy, że nawet jeżeli uczymy się na jakimś podstawowym poziomie jakiegoś języka, to uczenie się języka obcego to jest taka furtka, taka brama do zupełnie innego sposobu myślenia.
Bo język jest jakby emanacją, odzwierciedleniem sposobu myślenia jakby innej grupy osób, tak, z innego kręgu kulturowego. I to też jest, to jest ważne, to jest pożyteczne, bo to też nam potrafi, jakby rozwija nam właśnie te takie pewne kompetencje, no spojrzenia trochę krytycznie na pewne teorie, na pewne fakty, więc uczmy się.
Mhm.
No, idea lifelong learningu nabiera jeszcze bardziej na sile, tak? Więc ta edukacja nie może się, zresztą wszyscy tego doświadczamy, bo nabyte kompetencje w szkole czy na uniwersytecie nie wystarczają w życiu zawodowym.
Mhm.
Cały czas się musimy dokształcać. Więc dokształcajmy się też nie tylko tak stricte zawodowo pod takie konkretne zawodowe kompetencje, ale rozwijajmy się i uczmy się przez całe życie.
Tak, to już tak zupełnie na zakończenie w kontekście tego języka. W zeszłym roku w kwartalniku, który wydajecie, Europa Świat, bodaj tak to się nazywa?
Europa dla aktywnych.
Europa dla aktywnych, tak. Był wywiad z panią doktor tutaj z Uniwersytetu Katowickiego, nie pamiętam niestety nazwiska, na temat właśnie nauki języka i tam padła taka bardzo ciekawa teza, że języka obcego tak naprawdę w pełni się nie można nauczyć, bo okej, możemy poznać gramatykę, słówka i tak dalej, ale kontekst, jaki niesie się za tym językiem, jest po prostu dla obcokrajowca nie do poznania.
Czyli ten sposób myślenia, tak, ale można trochę to liznąć, tak? Znaczy można trochę w to wejść.
Mhm.
Oczywiście no, za tym stoi cała jakby tutaj masa różnych rzeczy, które rzeczywiście nie do końca będą zawsze dla nas dostępne, ale przynajmniej dotknięcie tego naprawdę dużo, dużo może dać.
Wystarczy. Okej. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.